Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji kolejnych polskich sosów, tym razem od twojenasiona.pl. Ja jestem Mike Van T.
A jestem Sunny Pete. Dzisiaj tak, ostatnia recenzja, tak, to było Rykowisko. Polskie ostre sosy, nowa marka nieznana. A teraz twojenasiona.pl.
Teraz ostatnio... Tak, teraz ostatnio jakiekolwiek recenzje sosów to są polskie sosy, nie?
Dokładnie, no to i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Słuchajcie, dzisiaj musimy się streszczać, bo trzy sosiki, jak widzicie, były testowane.
Tak, cieszy nas to też. No.
Szybciutko może powiemy twojenasiona.pl. Zapraszamy na stronę, żeby tam zobaczyć. Tam macie wszelkie potrzebne informacje o możliwości zakupu i ogólnie o twórcy też.
Tak.
Szczycą się tym, że mimo niewielkiego procentażu, nie wiem, czy jest takie słowo, ale go użyję, procentażu papryk zawartych w sosach jest odczuwalna moc.
No. No, co możemy potwierdzić?
Co możemy potwierdzić, o czym się zaraz przekonacie. No i też wiadomo, szczycą się tutaj oczywiście naturalnością swoich tych sosów. Na pod tym kątem za bardzo nigdy specjalnie nie patrzymy. Dobrze, ale wpierw oczywiście zaprezentuję właśnie do kamery każdego tutaj zawodnika.
Zaprezentuj wpierw.
Pierwszy zawodnik, czyli Jalapeno i Cayenne. No przepraszamy tutaj za ubrudzenie go, ale w trakcie testów już zdążył się ubrudzić. Tutaj z tyłu jest opis, o też ubrudzony, ojejujeju.
Ale najważniejsza ostrość 2 na 5.
Moc jest 2 na 5. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale tak to jest tutaj opisane. A tutaj piękny i nieubrudzony, właśnie dlatego piękny. Budiolokia i Habanero. To już ostrość mamy 5 na 5. Tutaj mamy zawodnika Carolina Reaper i Trinidad Scorpion. Najmocniejszy, najmocniejszy, już wiadomo papryka, że na pewno najmocniejszy, ale też ostrość 5 na 5. Dobra, no to nie przedłużamy, zaraz zobaczycie na skrócie z live, jak się rzeczywiście te wyceny ostrości podane przez twórcę zostały zweryfikowane względem rzeczywistości przez nas. Zapraszamy już bez zbędnych zwlekań na skrót z live, gdzie bardzo obszerny swoją drogą live, gdzie no jak zawsze w trzech specyfikach były testowane właśnie te trzy sosy od twojenasiona.pl. No to lecimy, zapraszam na skrót. Mieszankę warzywną czuję. Mieszankę warzywną, tak to powiem, mieszankę warzywną czuję.
Dobra. Okej. Okej. Na pewno zwykłe papierki.
Papierki, papryki.
Papryki, nie papierki. Zwykłe papryki czerwone.
No tak właśnie mi się też.
Na 100%. Nie mylić z superhotami.
Mhm. Okej, zaczynamy całą tą historię z sosami od...
Twojenasiona.pl.
Dzięki Majku za pomoc. Runda numer 1, sos numer 1, czyli jalapeno i cayenne, jalapeno i cayenne. W spaghetti, pierwsza runda, zaczynamy. Mamy tutaj rozmieszanego, zapachu nie czuć w powietrzu żadnego, no bo też intensywny nie był.
Nie, nie. No nie było.
W takim razie to co? Lecimy w takim razie.
Tak.
No od razu czekam na dzisiaj trzy sosy, więc trzeba przede wszystkim szybko lecieć.
Jasne.
Mam nadzieję, że makaron przygotowałem dobrze i będzie ciepły. Majku, życzę smacznego.
Dzięki tobie również.
Brak jakiejkolwiek obecności.
Znaczy ja czuję taką... Nie no, ja coś czuję, jest, nie no, jest na języku, taka pikantna.
Ja nic nie czuję. Tak?
Wiesz, czy mi się to skojarzyło?
Ja nic nie czuję. Z czym?
Nie wiem, czy smakowo, czy o co tu chodzi, ale mam takie déjà vu z bardzo starego wyzwania ze sproszkowanymi paprykami. Ostrość z Turcji bodajże.
Aha, to co od siostry dostałem?
Tak, ale chyba bardziej smakowo, bo tam to w ogóle nie miało żadnej ostrości.
<laughs> Nie, nie. A to też nie ma żadnej.
A tu jednak czuję jakąś pikantność. Tu czuję jakąś pikantność.
A to ja nie. To ja nic zupełnie.
Idzie w gardło, taka leciutka. A widzicie, przerwałem jedzenie dosyć długo. Dopiero właśnie w tej przerwie zaczęły się jakieś objawy w ogóle pokazywać. A tak to jest bardzo, bardzo spokojnie.
Nie, to ja zupełnie nic nie czuję. Zjadłem. Tak jakbym zjadł zwykłe spaghetti, kompletnie nic nie czuję, jak chodzi o smak. Mocy też prawie nie ma w ogóle.
Dobra, zjedzone. Czuję lekką pikantność. No jest coś, zdecydowanie jest.
Mhm.
Pojawiało się na gardle, usta też, na ustach, na języku, ale to jest taka moc, że do chipsów jakichś pikantnych można bym to przyrównał, taki poziom. Nawet niektóre może są, nawet niektóre chipsy pikantne dostępne w sklepie są mocniejsze, myślę.
No właśnie. Tak, to na pewno
Albo dosyć podobne może nawet. Okej, no to szybciutko, no. Sosik okazał się na tyle lekki, że tutaj śpieszymy się szybko z rundą numer 2. Lecimy, słuchajcie. Okej, no to łychy nałożone, nie rozdrabniamy się.
Co?
Majku, lecimy, smacznego.
No nie. Tobie również dziękuję.
Czuć dużo nasion.
Mhm. Ale ogólnie co? W smaku typowo paprykowy.
Nawet taki paprykowy, ale lekko słodki nawet.
Tak, minimalna jest słodycz, no. Ale to słodycz to dodaje według mnie ta właśnie zwykła czerwona papryka, nie? Dalej teraz powoli wyłania się pikantność. Wychodzi z tyłu, na język się wyłania z tyłu. No tutaj coś czuć już z czystej łyżeczki, nie? Powiem, że czuję na języku. Może to wiadomo, to nie jest jakieś
To ja się teraz może wypowiem.
hardkorowe.
Czuję, że się lekko rozlewa taka, no, lekka ostrość.
Mhm.
Nie pikantność, nie. Ostrość to już jest.
Mhm.
Taka bardzo lekka, najbardziej chyba możliwa lekka ostrość.
Mhm, mhm.
Ale jest, pali, pali w gardziołko. To jest taki...
A, to mnie w gardło to może minimalnie rozgrzewa.
To nie jest płomień, który rozgrzewa, to jest taki promyczek nadziei mały, bym powiedział.
U mnie gubię język, wiesz? Gubię język może. A smaku co czułeś wtedy?
Ja tak jak powiedziałem, ta słodkość, bo się kontempluję teraz, staram się skupić na tym właśnie.
No było trochę.
Bo szybko przeszedł.
Tak, szybko, smak przechodzi szybko.
I czuć dużo było tych ziarenek właśnie, bardzo dużo.
Było. Ale nie było to jakieś przeszkadzające według mnie.
W smaku był taki... Słodkość poszła szybko, potem szybko się pojawiła ta nieduża ostrość właśnie. To jest to, powiem Ci, w miarę przyjemne, ale po tym, co teraz tu czuję, to wiem, że w potrawie on chyba będzie ginął.
Mhm. Mhm.
No przynajmniej w spaghetti ginie, no nie?
Będzie, tak.
Bhut Jolokia i habanero, sosik, ujęcie numer 1, próba zapachu. Akcja!
To samo, dokładnie to samo. Zwykłe czerwone papryki.
Jak już wstrząsnąłem, to czułem, że jest to, co mówisz, Mike, i się zgadzam z tobą idealnie.
Mhm.
Ale ocenę wydam tak czy tak taką samą, jaką wcześniej dałem, bo jest zapach identyko mimo wszystko. Tylko na początku, zanim wstrząsnąłem, to jeszcze czułem jakby taki aromat zapachu jakby superhotów.
Mhm.
Kojarzą mi się z zapachem papryk, które już są superhotami. No czyli jak najbardziej to mogła być Bhut Jolokia, prawda? Już zaliczona
No możliwe, że tak, albo habanero tak. Mhm.
pod ten po prostu sort superhotów, prawda?
Mhm. Mhm, jasne.
Ale zapach generalnie wrażenia identyczne, takie same bym powiedział. Okej, no to runda numer 1 drugiego sosu. W sumie wygląda to bardzo podobnie jak w poprzednim, więc nie ma się co powtarzać. Spaghetti, lecimy. Okej, no to rozmieszany, no analogiczna sytuacja, się nie będę powtarzał. Ani nie czuć, ani nie widać.
No. No nie.
<laughs> Ale no, dla mnie był troszeczkę inny w zapachu, więc liczę, że może będzie trochę inny w smaku. Chociaż troszeczkę inny. Dobrze, Majku, lecimy z tym szybciutko, nie przedłużamy. Życzę Ci smacznego, let's go.
No, tu już jakąś pikantność czuję. Smaku nie zaburza, ale pikantność tak, czuję.
Chyba identyczny jak tamten, ale się Nie, już też wychodzi na usta, tak. Identyczny jak tamten dla mnie.
Nie, to tamten w ogóle dla mnie nie miał żadnej mocy.
Faktycznie jest no, szczypie na usta trochę mocniej. Rozkręca się też powoli, ale... Dobra, jem dalej, zobaczymy. Na usta już wjeżdża tak, że zaczynają boleć. Przy tamtych to było szczypanie, które ze spokojem mogą z kamienną miną przetrwać, a to już jest nieprzyjemne na tych ustach, zaczynam czuć.
Mhm. Mhm.
Czyli jest różnica.
Nie, to u mnie język, wiesz? Głównie język, to u mnie język jest tylko zaatakowany. Smaku w ogóle u mnie żadnego nie daje, a u ciebie? Zjedzone.
Ciekawe, że to zapytałeś, bo właśnie w tym momencie zaczynam czuć jakby, ale taki paprykowy posmak tego. To tylko tą smak paprykowy symulator, ale w wersji takiej mini.
O.
Tak jak teraz przerwałem, dopiero teraz rozwala język.
A, u mnie też, właśnie teraz jak już nie jem.
W trakcie jedzenia on się bardzo wzmacnia względem tamtego.
No. Tak, tak, jest mocniejsze.
Wow, dobra, kończę szybko w takim razie.
Zdecydowanie jest większa moc.
Mhm. Okej, zjedzone, więc... No, początkowo bardzo duże podobieństwo do poprzedniego, jak dla mnie, a z czasem jedzenia jednak to podobieństwo zanikało i jak robiłem sobie takie same przerwy jak w poprzednim, to zauważyłem, że tutaj nie można sobie na to pozwolić, bo to już język już czuje, usta już bardziej odczuwają i generalnie no czuć w jamie ustnej, że on jest mocniejszy.
No. No.
Słuchajcie, więc finał, ale finał drugiego sosiku oczywiście, czyli runda numer 2, sosu numer 2, Bhut Jolokia Habanero, let's go!
Bhut Jolokia i habanero.
Okej, no to łycha już nałożona, Majku, bieremy je i szybciutko, bo wrażenia będą, mam wrażenie, bardzo podobne, chociaż nie, no może już tutaj trochę uderzyć.
No. Tak.
Ale jesteś gotowy na to, prawda?
No oczywiście, zawsze.
Może z komendą tym razem?
Nie, jeszcze nie.
Mówisz, że jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie.
Dobrze, to ja ci życzę smacznego w takim razie.
To tobie również.
Lecimy!
Mm. No to już tak super hoty już tutaj.
O,
Brzmienie takiej...
słodkości nie ma w ogóle.
Nie, nie, tu.
Smak prawie że typowego ostrego specyfiku, ale nie taki Nie, jest czkawka.
Tak, ale język dostał. Oje, o mnie język dostał. O kurde, ale walnęła moc.
Gardło.
Ale moc walnęło.
Ale mi czkawkę podryguje.
O język! O Jezu.
Ale ty to widzisz, jaka czkawka?
No, ale język.
Aż tak? Aż tak? Mnie gardło boli, ale nie aż tak. Mnie najbardziej ta czkawka martwi.
Język!
Ale czkawka tej... O, ale gardło... O Boże. Gardło jest coraz gorzej.
No mnie język strasznie.
Czkawka ustała, gardło coraz gorzej. Ma, what the fuck.
A mnie język boli, boli, boli język. Nie mogę wytrzymać.
Ja próbuję chyba teraz swojej metody medytacji.
Ja nie wiem, coś nie tak z moim językiem jest.
No fakt, masz tak jakby trochę poraniony czy coś?
Dobra, ale już się ogarnia. Pierwsze...
Ej, gardło mi stopuje, przychodzi mi na język.
A mi właśnie ogólnie schodzi. No takie straszne walnięcie.
Pali tu, pali tu.
No strasznie walnięcie, ale schodzi już, nie?
O, schodzi powoli tutaj. Na klacie czuję, że schodzi. No nie spodziewałem się, powiem tobie.
No ja też nie. Nie takiego bólu na języku.
O, teraz to zaskoczył.
Sami zobaczcie, nie?
O, odruch bełtowy, ale poczułem po nim ulgę teraz powiem.
To z językiem jest nie tak.
Jakby coś się odblokowało w gardle i zaszło dalej. Pali dalej, ale odruch bełtowy sprawił, że poczułem ulgę jakąś, takiego ciężaru.
Ale to ale mocne to kurde było, nie?
Zwolnienie.
Ale ten sos to mocny był. Skubany.
Kurde, jest, powiem ci, jest spoczko.
No tak, jest spoczko.
Okej, trzeci sosik, czyli Carolina Reaper and Trinidad Scorpion. Wow, dobra, lecimy, zapaszek, zaraz zobaczymy. No taki sam jak tamte.
No.
Tylko teraz nawet tej nuty superhotów nie czuję, którą mi się raz przypadkiem chyba widać zdarzyło wyczuć w poprzednim.
Dokładnie. Dokładnie. Na pierwszym planie czuć papryki, ale to nie jest aż tak identyczny zapach jak tamte. Bo oprócz tych papryk jeszcze ja wyczuwam jednak obecność już tych mocniejszych papryk, superhotów.
No to mamy tutaj rundę numer 1, ale już sos numer 3, powoli zbliżamy się do końca. Ten ponoć będzie, no w sumie nie wiem jaki będzie, zaraz się przekonamy jaki będzie. No jeśli będzie jeszcze mocniejszy niż poprzednik, no to może być ciekawie. No to już mamy go rozmieszanego. Tutaj różnica o tyle jest taka, że ja zaczynam czuć zapach tym razem chyba.
No.
Przez moment czułem.
Nie, to ja nie, to ja nie.
To co, lecimy w takim razie?
No, czas najwyższy. Dobrze.
Życzę smacznego mimo wszystko, chociaż tutaj tak stopniowo się zapowiada, że raczej chyba coraz mniej można tak mówić, ale mimo wszystko życzę smacznego.
Tobie też.
Chyba że nie zaburzy smaku makaronu.
O kurwa, o Jezu, jak stukło. <clears throat> Oj, ale walnęło mnie z pierwszego widelca. Z taką goryczką papryk.
Powiem ci, że mi na razie podobnie, tylko mocno uderza, no mocno się rozlewa na gardle.
Przylutowało mnie. Aha, ale goryczkę papryk czuję.
Wow, dobra, teraz już się zgadzam z tym, co mówi Mike.
Jest mocny, jest mocny ale czuję smaku normalnie posmak goryczki papryk.
Przy drugim widelcu.
Cholera, dobra, jadę na szybkość, bo to już teraz to czuję. To jest stopniowo wzrasta, rzeczywiście.
No i patrz, niby 8% tylko tych papryk jest.
Mhm.
Ale jak to jest skąd robione, że to ma taką moc nagle?
Dobra. Słuchajcie, zjedzone. Pracuję z tym na szybkość. No słuchajcie, smakowo chyba nadal nie zaburzył. Chociaż nie no, czuć mocno smak tych. Chyba bardziej przykrył jednak trochę smak tego spaghetti niż poprzednicy, ale nadal smak spaghetti jest wyczuwalny.
Czuć, tak, tak. Mhm.
Jest wyczuwalny. Ale... <coughs> No jest to
Mocne.
konkret.
Jest to mocne. Ja zjadłem.
Jest moc.
Jest mocno.
Dobra, no to teraz czas najwyższy na finał finałów. Runda trzecia. Przepraszam, sos numer 3, runda numer 2. Czyli lecimy w takim razie z najmocniejszym sosem w paszczu, jak ja to mówię, a niektórych to bulwersuje i mają jednoznaczne skojarzenia, ale mniejsza z tym. Okej, nadszedł ten czas. Tak się ochoczo paliłem w trakcie rundy numer 1, żeby się zabrać już za łyżeczkę, bo chciałem, że czułem, że chcę mieć za sobą. Czułem sobie taką moc, żeby od razu to zrobić jak najszybciej, a teraz zaczynam wątpić. Nie podoba mi się to. Dobrze, lecimy w takim razie od razu, żeby te wątpliwości czym zdusić, a no ostrością. Dobrze, no to tak jak mówię, nie bójmy się. Ja myślę, że można komendę tu już powiedzieć, prawda?
Tak, to jest.
Komendę, która swoją drogą, nawiązując do tego, co mówiłem przy pokazywaniu łyżeczek, też wielu jest solą wokół. I nie rozumiem, że to cytat. Ale mam nadzieję, że tym razem... No nie, pewnie nadal wielu ludzi nie będzie rozumieć, ale i tak będę to mówił. Cytował klasykę. Dobrze, więc nasza komenda, czyli cytujemy klasyka jak zawsze.
Mhm.
Chruśniem, aby nie uśnieć! Ty. Początkowo lekka nuta słodkości, a potem taka dziwna gorzkość. Nieprzyjemna. Dziwne bardzo. O, dobra. Symulator papryk.
Tak, symulator, no.
Smaku jak przyjechał tym smakiem po podniebieniu. O, tak połknąłem, że mi przejechał po podniebieniu.
Czuję na języku, ból się rozkręca.
Tak. No razie wrażenia dosyć podobne do drugiego, tylko już zaczyna palić na gardle. U, rozlewa się na gardło.
U mnie języku.
Ciekawe czy...
Ale staram się na tym panować.
O! No, gardło szybciej dostaje, jak na poprzednim. Chyba podobna skala bólu, ale szybciej. Mi go rozpala gardło. Język na razie pomija.
No język, ja nie mogę śliny przełykać, bo boli. Muszę unikać przełykania śliny, żeby nie bolał tak jak wtedy.
Tutaj rozkręca się.
O, ale wycisk.
No wychodzi mi ten język i na gardło, ale jest chyba na stałym poziomie.
Ja ten język mam coś zmasakrowany.
Fuck. Co na klatę zaczyna zjeżdżać niefajnie. Boląco, nie paląco, a boląco. A, na klatę zjeżdża i boli.
Nie, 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 nie. No fucking way. Okej, no to już tutaj ja zjadłem jogurcik, w miarę się uspokoiłem.
No ja przetrzymałem siłą woli.
Ty przytrzymałeś siłą woli, ja wolałem uratować brzuch, spuścić tam jogurt, że tak powiem, bo już się bałem o brzuch.
Ale język miałem.
Bo już w miarę całkiem sprawnie się czułem na ustach, ale niepokoił mnie brzuch, a brzuch, no to ja muszę być bardzo ostrożny, jak chodzi o brzuch, znając moje dolegliwości, na które mam papiery.
No. Mm.
No, a tak swoją drogą. Rozwijał się, wypalał. Ja byłem w stanie to jakoś przetrzymać.
Ja przez ten język miałem zaburzone poczucie ostrości. Poraniony.
Rozwinął się do poziomu, że był taki punktowy ból, nawet był znowu raz odruch bełtowy, ale on był taki bardziej z głębi, taki bardziej miękki niż ten przy poprzednim sosiku.
Aha.
Tamten to był taki porządny, taki tusz, że wszystko jakby tutaj odblokował, a ten to był takie burknięcie powietrza na powierzchni bagna, bym powiedział.
No.
Bardziej bym to przyrównał jego impet.
No.
To tyle mam do niego do powiedzenia i
No.
jestem po prostu pod wrażeniem. Pod wrażeniem po prostu skali, jak one się razem wzmacniają i mimo iż może nie było widać zbyt ekspresyjnie, zwłaszcza po mnie, bo jestem znany tutaj z ekspresji, musicie wierzyć na słowo, że naprawdę to jest godne.
Tak, tak, jest, no. No.
Okazuje się, że wszystkie. Uważam, że mimo, że no smakowo tutaj nie ma jakiegoś wypasu w sumie, ale są ciekawe pod względem ostrości bardzo.
Tak, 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 tak.
Okej, jesteśmy tu z powrotem! Zobacz, no muszę ten... już reakcje są po prostu już dosyć typowe w tym układzie.
Odreagować emocje. <laughs>
Wszyscy wiedzą, co zrobię, no to jakoś to próbuję zmodyfikować.
No.
Dobra.
Tak.
Ważne, że przyszliśmy teraz do tego momentu, kiedy możemy powiedzieć, że widzieliście skrót.
Mhm.
I co było ciekawie, prawda? Oj, było ciekawie, cieszy, że polskie sosy tak wypadają ciekawie.
Było.
Może nie, że super, jakoś wybitnie, ale bardzo ciekawie w swojej klasie wypadają.
I cieszy mnie, że ich jest coraz więcej.
Tak jest! I że mamy okazję je recenzować. To już w ogóle jest cudo.
O, no to tak.
Słuchajcie, no to szybciutko, nie słuchajcie, nie przedłużamy, bo to mamy kupę roboty przed sobą.
Aha.
Słuchajcie, my zabieramy się za oceny. Oczywiście pierwszy jalapeno and cayenne. Zapach 3,5. Smak 3,5. Ostrość 1. Majku.
No, ja was zaskoczę, moje oceny są takie same, czyli zapach 3,5, smak 3,5, ostrość 1.
Dobrze, po sumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia 2,7.
Nie dziwne, po moich też jest to 2,7.
Co jest jeszcze mniej dziwne, średnia cena końcowa to 2,7!
2,7!
O! Dobrze, słuchajcie, następny jest Bhut Jolokia i habanero. Zapach 3,5, smak 3, ostrość 3. Majku.
Kurczę, zaskoczę was moimi ocenami, bo znów są takie same. Zapach 3,5, smak 3 i ostrość 3.
Więc w podsumowaniu moich średnich wychodzi 3,2.
No po moich nie może być inaczej, jak też 3,2.
Ja powiedziałem średnich, oczywiście ocen miałem na myśli, bo średnia ocena końcowa tak naprawdę będzie teraz.
Mhm.
Jest ona, chyba wszyscy już wiecie, 3,2!
3,2.
Wow! No same niespodzianki dzisiaj. Więc zabieramy się teraz za ostatni sosik, jeśli chodzi o ocenianie. Carolina Reaper and Trinidad Scorpion. Zapach 3,5, smak 3, ostrość 3. Gdzie już to słyszałem. Majku.
No ja też to słyszałem. No u mnie echo dalej się odbija i jest to zapach 3,5, smak 3 i ostrość 3.
Echo kolejne przybywa do nas, w podsumowaniu moich średnich jest to 3,2.
Po moich też jest to 3,2.
Jechał teraz odbije nam się czkawką, bo średnia ocena końcowa to 3,2!
3,2.
Wow! Tej no, słuchajcie, tak zgodnych ocen już nie było dawno.
Jeszcze w trzech sosach takie.
Jeszcze w trzech sosach. Ale no, wierzcie nam, że <laughs> ja wypisałem te swoje ocenki, potem dopisałem, patrzę jak ma, co ma Mike i patrzę, o, zarąbiście, ale będzie łatwo to liczyć, ale fajnie.
No. No. No dokładnie.
Zarzucano na początkach tworzenia tego typu rankingów, tego typu rzeczy, że właśnie możemy oszukiwać łatwo.
O, no tak. No to wprowadziliśmy w ogóle kartki.
Dlatego powiedzieliśmy kartki. No ale pierwszy raz od niepamiętnych czasów mamy zupełnie takie same oceny.
No.
Nie przedłużamy, tylko od razu szybciutko lecimy z rankingiem.
No.
Ranking wchodzi, mamy trzy sosy do wprowadzenia. Majku, w jakiej kategorii się znajdujemy?
No pierw otwieramy kategorię sosów ostrych.
Dobrze, lecimy szybciutko, tak jak Mike powiedział. Ja się śpieszę, bo mamy aż trzy sosy do wprowadzenia i nie będę z tego przedłużał. Więc będę zapieprzał, jak słyszycie. Wpierw mamy Carolina Reaper and Trinidad Scorpion, 43 tysiące wyceniony, ma remis ze Skansk Chili Scorpion. Jest walka na średni, którą wygrywa nasz dzisiejszy bohater. Pierwszy z trzech bohaterów, można powiedzieć, w sumie to ostatni tak naprawdę, ale to mniejsza. Zajmuje pozycję numer 12, strącając Skansk Chili Scorpion. Lecimy dalej. Jest to Bhut Jolokia and Habanero.
But jolokia.
Bhut Jolokia. Bhut Jolokia. Dziękuję, Majku, za poprawę. No widzisz, no jednak wracają stare błędy.
Właśnie.
38 tysięcy, prawda? Mam? Tak. I mamy walkę z dwoma sosami, z Chupacabrą i Mambą, już tak powiem w skrócie. I w tym wypadku też mamy do czynienia z wygraną naszego kolejnego dzisiejszego bohatera. Zajmuje on lokatę numer 20, strącając sumie w dół o jedno oczko, obydwa wymienione niżej sosy. Z mocą właśnie 38 tysięcy, bo nie wiem, czy wspomniałem już z tego wszystkiego. Dobrze, wchodzimy niżej, Majku. Jaka kategoria?
Tak, zamykamy kategorię sosów ostrych i otwieramy teraz kategorię sosów łagodnych.
Okej, Jalapeno and Cayenne. Wyceniliśmy go na 1000. No chyba, dobra, Mike tutaj wam pokaże, to znaczy graficznie, z czym on ma bitkę, bo już nawet tego nie będę czytał.
Pięcioma innymi sosami, jak dobrze liczę.
Nie, ja się nie podejmuję nawet czytania tego teraz. Słuchajcie, ale on, o tyle mamy fajną tu sytuację, że na średnie wygrywa z nimi wszystkimi. W takim razie zajmuje pozycję numer 19, strącając oczywiście analogicznie całą piątkę o jedno oczko w dół.
Mhm.
1000 mocy, 1000 SHU. Dobrze. Ranking schodzi.
Widzicie nas z powrotem zapewne już teraz. No, cała trójka wstawiona. Teraz wypadałoby się o nich coś wypowiedzieć. No ale w sumie już wypowiedzieliśmy bardzo mocno i dużo, obszernie na skrócie, więc postaram się powiedzieć tak dosyć treściwie.
Obszernie na skrócie.
No bo tutaj wypadły w sumie bardzo, bym powiedział, pozytywnie. Mimo tego, że smak w sumie, głównie to może być największa rozbieżność między tym, że w sumie smak one mają taki standardowy w sumie.
Tak, w sumie wszystkie trzy mają taki sam praktycznie smak, bo w sumie skład jest prawie ten sam, różni się tylko tą papryką, nie, jedną, nie?
Dokładnie. I w sumie smakowo wszystkie są bardzo...
Mm.
są dosyć zbliżone.
Tak.
Najbardziej właśnie nie o ten smak chodzi, mimo tego smaku właśnie, który się nie wyróżniał, jednak trzeba powiedzieć o nich bardzo pozytywnie, jeśli chodzi o same odczucia ostrości, bo ten tutaj w ogóle nie, praktycznie można powiedzieć, był no słabo wyczuwalny, raczej wrażenia nie zrobił, aczkolwiek ja czułem, tutaj Michael chyba mówili, że ty nic nie czułeś w ogóle.
Ostrości, tak. No. Ja nic, nic.
Ten tutaj z kolei to Bodiolokia i Habanero i w sumie ten drugi też w bardzo podobnym stopniu było je czuć.
O, no ten już tak. Też. Mhm.
Do tego stopnia, że tutaj, nie wiem jak to wcześniej w sumie mówiłem na wyzwaniu, tutaj bym się zgodził, że jeśli chodzi o skala ostrości tam od 1 do 5 w takiej punktacji, ten rzeczywiście ten jest, tego bym dał, że jest 1 na 5, ten tutaj 2,5 na 5, a ten rzeczywiście 5 na 5, może tak bym to, chociaż nie, bo w sumie ten był dosyć podobny, więc może jednak bym powiedział, że 3,5 na 5, a ten to już jest w pełna moc.
No. Nie, no one są prawie tak samo mocne, nie? Mhm. Mhm.
W sumie tak bym musiał powiedzieć, bo taka, nawet tak byś powiedział.
Nie, bardziej 4 i 5. No.
Dobrze, no to się nie będziemy z tym.
Zresztą twoje oceny, które akurat wydałeś sam, nie, wskazują, nie?
Mhm.
Ja akurat...
Dziękuję, że zaznaczyłeś, że tego dokonałem.
Tak, dokonał tego i ja akurat tutaj ma pełny approval mój, że na te oceny, że... Bo jeszcze się poświęcił i organoleptycznie jeszcze testował, porównywał z innymi sosami, nie?
Bo tutaj co prawie rozkręciło mi ból brzucha, ale porównałem to z innymi sosami właśnie mniej więcej z rankingu, z tymi pozycjami, z innymi z rykowiskiem poprzedniego wyzwania.
Tak.
Porównałem też mocowo, degustując właśnie jeszcze dodatkowo.
Mhm, dokładnie.
Oczywiście nie duże porcje, ale żeby też się tutaj nie zakatować, bo też kilka innych sosów z rankingu, no może nie kilka, ale próbowałem tam dwa chyba sosy z rankingu inne.
Tak. Tak.
Chociaż oczywiście tych też próbowałem jeszcze raz, żeby sobie bardziej to uzmysłowić.
Jasne.
Więc na pewno wycena nasza i oceny i SHU są dokładnie wycenione. Oczywiście abstrahując od tego, że wycena SHU to jest bardzo subiektywne wyczucie.
Oczywiście.
To jest jakby nasze tutaj wyczucie, na ile my obstawiamy, że to może być.
No. Tak. No tak.
I w stosunku do tego, jak my odczuwamy, próbowałem właśnie i umiejscowiłem to w rankingu.
Mhm.
Dobrze, no cóż tutaj można o nich konkretnego powiedzieć. No nic, tak się gadam, gadam, a w sumie wszystko mieliście, mam myślę, jeśli chodzi o odczucia właśnie, jak się ostrość sprowadza, jak funkcjonuje, mieliście na skrócie, więc no chyba tyle ja mogę powiedzieć.
<laughs>
Chyba że Majku masz coś jeszcze do dodania, ty.
Tak, mam oczywiście, bo to nie też za to polecamy.
Mhm.
Polecamy też za ich elastyczność, bo producent oferuje Te sosy w trzech wariantach pojemnościowych: 40 ml, 100 ml, 200 ml.
My to oczywiście
W bardzo przystępnych cenach.
mamy po stówkach, no nie?
Tak, w bardzo przystępnych cenach, bo za 40 ml to jest około 8 zł, za około 9, za 100 ml to jest około 18 i za 200 to jest około 33, nie? To jest bardzo, i więc każdy coś może znaleźć dla siebie, nie? Od razu nie trzeba się rzucać na jeden tylko wariant, tak jak wszyscy producenci raczej oferują jeden wariant. Jak komuś nie przypasuje jeden sos, no to jest, tak bym powiedział, no jednak udupiony, nie?
Tak, tak.
A tutaj możesz sobie kupić mniejszy wariant, 40, zasmakuje, to kupić sobie większy, nie? I to jest bardzo fajne w tym, nie?
Dokładnie.
Ta elastyczność.
Dokładnie.
No.
Dobrze, słuchajcie, no to chyba wszystko, co chcieliśmy w tym momencie powiedzieć.
No.
Twojenasiona.pl, przypominam jeszcze raz i w ogóle polecamy, to najważniejsze.
No ogólnie polecamy, tak, polecamy, tak.
Twojenasiona.pl, sprawdźcie sobie na stronce, tam chyba przez Allegro, przypomnij Majku, bo zawsze zapominam, tak?
Tak, przez Allegro, tak.
Przez Allegro można sobie tutaj zakupić. I to w sumie tyle, no. Nie ma losowania nośnika, bo są to sosy polskie.
No nie ma.
Były... Zresztą dobra, nie będę w sumie tłumaczył, bo w ostatnim odcinku też powiedziałem, już nie tłumaczę tego, bo to nie ma sensu.
No. No.
Jak ktoś zainteresowany naszymi procedurami losowania, to sobie sprawdzi na normalnej recenzji albo na najbliższym odcinku właśnie. Mam nadzieję, no chyba, że będziemy robić coś dalej, co jest mniej standardowe.
No.
Dobrze, słuchajcie. W takim razie no, polecam jeszcze raz twojenasiona.pl jako taki, jak to określone było w trakcie trwania live'a, gdzie były testowe, gdzie były właśnie próbowane, taki starter kit dla Chillheada, można powiedzieć.
Tak. Mhm. No można tak powiedzieć, no.
Kościół aspiruje do tego miana Chillheada.
Mhm.
Człowiek w sumie nie lubi tego określenia, bo to z tego się robi takie jakieś elitarne określenie, że to jest jakaś elitarna grupa fanów, wręcz fanatyków, no nie?
Tak.
A my się nie uważamy tutaj za jakiś...
Tak, czyli to bardziej to można przedstawić znak równości do hardcore, nie?
Dokładnie, tak, tak. A też, no, hardkorami nie jesteśmy.
<laughs> Tak większość może rozumować pojęcie chili head, nie? Jako hardcore.
No, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
A nie miłośnik spożywania ostrości.
No.
Też taki, która po prostu ma fajnie posmyrać, a nie wyginać.
No właśnie, dokładnie. No. No nie.
I myślę, że akurat tutaj te sosiki fajnie się w tym dosyć sprawdzają, chociaż już zaczynają trochę wyginać.
No, te dwa na pewno.
<laughs> No, dokładnie. Dobrze, słuchajcie, nie przedłużamy w takim razie, bo już mieliśmy się chyba w sumie żegnać, a gadamy, gadamy.
Tak.
Twojenasiona.pl, polecamy jeszcze raz sprawdzenie strony, chyba zresztą wszystkie potrzebne linki powinniście mieć w opisie filmu. I w opisie filmu też macie ranking właśnie, obecny ranking. Teraz postaramy się od tego momentu zamieszczać go już regularnie właśnie w opisie pod filmu.
Mhm. Mhm.
Do tej pory pojawił się ranking tylko na naszej grupie, ale teraz w związku z tym, że na samym filmie nie widać całego rankingu, tak jak to było jeszcze do całkiem niedawna, tylko jedną kategorię.
Dokładnie. No jasne, tylko jedną kategorię. No bo po prostu łatwiej jest nam prowadzić w taki sposób jednej kategorii go.
Dokładnie, jest to mniej uciążliwe, że tak powiem, graficznie, a tutaj już on się rozrasta do takich rozmiarów, już się rozrósł do takich rozmiarów, że już było to bardzo uciążliwe.
Dokładnie. Potężny, już potężny, no.
Ale jeśli ktoś chce zobaczyć tutaj wszystkie kategorie, to może taki ranking sobie zobaczyć właśnie. Jest do ściągnięcia, powinien być przynajmniej link do pobrania ranking w formie PDF. Dobra, okej, to tyle jeśli chodzi o ogłoszenia.
I ogólnie nasze podsumowanie.
Mhm.
Już w takim razie nie przedłużamy, ja jestem Sony Pete.
Jestem Ivan T.
To były sosy od twojenasiona.pl. Pozwólcie, że powiem jeszcze raz. Konkretnie jalapeno i cayenne, Bhut Jolokia i habanero, Carolina Reaper i Trinidad Scorpion. Dziękuję bardzo za uwagę. Polecamy raz jeszcze. Do zobaczenia na kolejnych naszych recenzjach, live'ach, filmach, wyzwaniach, tudzież innych naszych projektach. See ya!
No, trzymajcie się.
Dobra, nie jest dobrze. No słodkość czuję w nim.
Na początku jest słodycz, jakby jak ketchup jakiś taki.
No.
Straszny ból w bebechach. Straszny ból w jamie ustnej.
Łzy mi zaczynają lecieć.
Kurde, ej, on cały czas rośnie jeszcze.
Proszę.